Czekajcie. Halo?
Dzień dobry. Z tej strony Klara Sobieraj, ja dzwonię z działu wsparcia ekologii i czwartego maja tego roku został uruchomiony pilotażowy projekt o nazwie Czysty Powiat.
Dzień dobry.
Ma on po prostu na celu mm, uświadamianie oraz wspieranie finansowe mieszkańców wybranych regionów w Polsce. Chodzi po prostu tutaj o bezzwrotne wsparcie w zakresie e, paneli fotowoltaicznych w wysokości do piętnastu tysięcy złotych. Czy słyszał Pan w ogóle o tym projekcie?
Tak, ja mam panele fo- fotowoltaiczne, proszę pani.
Audyt telefoniczny nic Pana nie kosztuje, ale warto posłuchać bardziej doświadczonej osoby ode mnie, która krok po kroku wytłumaczy, jakie korzyści płyną z montażu instalacji fotowoltaicznej, a przede wszystkim wyjaśni, jak można skorzystać ze wsparcia finansowego, które się Panu należy. Rozumiem, dlatego właśnie uruchomiliśmy oficjalną stronę internetową czysty powiat kropka p l, gdzie znajdzie Pan wszystkie aktualne informacje, w tym również wysokość dotacji, które się Panu należą. W związku z tym, że program Czysty Powiat stanowi unikatowy projekt dedykowany dla mieszkańców poszczególnych regionów, chciałam się upewnić, że rozmawiam z mieszkańcem powiatu bielskiego. Zgadza się?
Nie, ja mieszkam za granicą, proszę pani.
Mhm, rozumiem.
Także nie wiem, dlaczego pani do mnie dzwoni. Ja w ogóle nie, jest, nie jestem z Polski, więc.
Do jakiego powiatu się dodzwoniłam?
No, ja aktualnie, proszę pani, przebywam w Kazachstanie już od dłuższego czasu.
Mhm, rozumiem. Natomiast tutaj w systemie widzę, że to, o czym mówię, obowiązuje również w Pana regionie.
No to nie wiem, co tam pani w systemie wyskakuje, ale no. Nie, nie skorzystam to.
To bardzo dobrze, ponieważ to jest tak naprawdę główny warunek przystąpienia do projektu Czysty Powiat i całe procedowanie wniosków, jak i wyliczenia dokładnej kwoty dotacji tych środków wsparcia, które, tak jak wcześniej mówiłam, należą się Panu, jest indywidualnym procesem. Dlatego proponuję właśnie taki bezpłatny kontakt telefoniczny z naszym ekspertem. On po prostu Panu wytłumaczy krok po kroku, jak uzyskać to dofinansowanie. I żeby nie przedłużać, ja skupię się tylko na podstawowych pytaniach.
No ale proszę pani.
Przede wszystkim rozumiem, że jest Pan mieszkańcem domu jednorodzinnego, tak?
No, można tak powiedzieć, można tak powiedzieć.
Mhm, rozumiem. To zapytam jeszcze tylko, czy mają Państwo możliwość montażu paneli na dachu czy gruncie? Jak to u Państwa wygląda?
A to nie wiem, nie orientuję się w tutejszym, jak to wygląda, proszę pani. No tak, tak jak pani powiedziałem, ja aktualnie przebywam w Kazachstanie, więc.
Całe spotkanie jest refundowane z środków sektora prywatnego, dzięki czemu dla Państwa jest całkowicie bezpłatne. Jeżeli oferta byłaby atrakcyjna, to prędzej by Pan rozważył montaż paneli fotowoltaicznych na dachu czy na gruncie?
Proszę pani, ja mieszkam w Kazachstanie.
Rozumiem.
Czym pokryty jest dach? Proszę mi jeszcze powiedzieć, jaka jest kwota miesięcznego rachunku za energię elektryczną? Tutaj mi chodzi o średnią z całego roku. Jak się ta kwota mniej więcej u Państwa kształtuje?
Czy pani jest jakimś robotem?
Nie, nie jestem robotem, chociaż niektórzy myślą inaczej. Może to ze względu na to, że pracuję po osiem godzin dziennie jako konsultant telefoniczny i przez to może wydawać się, że w ten sposób brzmię.
A N D E R szesnaście. jeden złoty. Zapytaj, w jakim kraju żyjemy X D D.
Nie, bo ten... Powtarzam któryś raz, a pani dalej swoje.
Mhm, rozumiem. A proszę powiedzieć mi dokładnie, z jakiego materiału wykonany jest dach?
Proszę pani, mieszkam w, sał- w szałasie. Do widzenia. Co to kurwa było? <laughs> Co, co, <laughs> co to kurwa było? <laughs> Co to kurwa było? Nie wiem, to jakiś robot musiał być inteligentny, to jest... Ja teraz nie wiem, ej, ja teraz mam banię zrytą, bo... Nie no, to musiał być jakiś robot, no to jest niemożliwe, że w ogóle restart serwera chyba jest. To jest kurde niemożliwe, że oni tak, tak tacy natarczywi są. Kurde, było zbyt dobre na automat. Nie no, kurwa X D. Nie, ja to muszę jeszcze raz zobaczyć to nagranie z tego.
Mateusz Miłoń.
Procesem, dlatego
<laughs> Laska od dachu, to chcesz te panele?
Laska od dachu. jeden złoty. To chcesz te panele?
<laughs> Dzięki za złotówkę.